Drodzy wierni, dotychczas mówiliśmy o tym, że Duch Święty daje łaskę uczynkową, jest sprawcą tej łaski i oczywiście ta łaska uczynkowa jest tak naprawdę środkiem do doprowadzenia człowieka do stanu jeszcze ważniejszego dla niego, a mianowicie do łaski uświęcającej. Jeżeli człowiek jest używający rozumu, jest w stanie grzechu śmiertelnego, to między innymi Pan Bóg daje mu łaskę uczynkową, która jest potrzebna do tego, żeby się nawrócił. Czyli pobudza takiego człowieka do nawrócenia na różne sposoby, no przede wszystkim przez wyrzuty sumienia, przez pewną jakąś taką perspektywę, że można jednak żyć inaczej, że można się poprawić, że można się zmienić, że można utrzymać Boże błogosławieństwo i wtedy taki człowiek pociągnięty przez tą zachętę Bożą podejmuje dzieło nawrócenia, czyli udaje się do spowiedzi, zrywa z grzechem, poprawia to, co zepsuł i zaczyna nowe życie. A więc u podstaw łaski uświęcającej jest łaska uczynkowa. Łaska uczynkowa jest niejako wyprzedzająca łaskę uświęcającą. Tyle, że łaska uczynkowa, jak żeśmy już mówili o tym, jest pewną pomocą chwilową do konkretnego czynu. Pan Bóg daje nam tych łask oczywiście bardzo wiele, do wielu różnych czynów, które przed nami stoją, natomiast nie jest to nic, czym się można cieszyć trwale. I tak jak już też mówiłem, łaskę uczynkową, jeżeli nie wykorzystujemy jej skrupulatnie, dokładnie, to oczywiście można też dość łatwo stracić, zmarnować. Jeżeli tracimy jedną łaskę uczynkową, jedną zachętę do dobra, kolejną zachętę, powiedzmy kolejne zniechęcenie do zła, jeżeli to wszystko się marnuje, to w pewnym momencie Pan Bóg daje nam tych łask coraz mniej, dlatego że jesteśmy marnotrawni. Ale teraz chciałbym powiedzieć o tym najwspanialszym dziele, którego Duch Święty dokonuje w duszy ludzkiej, a mianowicie o udzieleniu łaski uświęcającej. Można powiedzieć, oczywiście tylko i wyłącznie przez podobieństwa, jak wielkie i wspaniałe dzieło dokonuje się w momencie, kiedy Duch Święty daje nam łaskę uświęcającą. Można trochę to powiedzieć, przyrównać do takiego obrazu, kiedy kowal wkłada kawałek metalu do ognia. Potem oczywiście ten ogień rozżarza bardzo mocno i ogień niejako przenika metal i kiedy wyciąga z tego ognia ten metal, to ten metal niejako żarzy się, jest czerwony, rozpłomieniony cały. I to możemy porównać, właśnie to działanie kowala możemy porównać rzeczywiście do działania Ducha Świętego, który sam jest tym płomieniem, który rozpala duszę. I ta dusza, która będąc w stanie grzechu śmiertelnego jest ciemna i smutna i ponura, bardziej siedlisko demonów niż Boże, w momencie, kiedy Duch Święty ją rozpala wewnętrznie, powoduje, że niejako żarzy się boskim światłem Ducha Świętego. I to jest to piękno, które dokonuje się w momencie, kiedy człowiek dostaje łaskę uświęcającą. My w Credo mówimy, że Credo in Spiritum Sanctum Dominum et Vivificantem, czyli po polsku byśmy to przetłumaczyli niejako ożywiciela. Natomiast grecki termin mówi zoe poetos, czyli twórca życia. Czyli Duch Święty jest tym, który ożywia, ale też i tym, który tworzy życie. Ponieważ jeżeli człowiek przychodzi na świat ze zmazą grzechu pierworodnego, to nie ma w nim życia Bożego. Więc to nie jest tak, że żył i nie żyje i znowu ożył. Tylko przychodzi jako martwy w sensie duchowym na świat. I Duch Święty jest tym, który dokonuje wspaniałego cudu, ponieważ tą obumarłą duszę, która nie jakby jest dla Boga zamknięta, przeodziewa w tą wspaniałą szatę, jaką jest łaska uświęcająca. Dokonuje tego wspaniałego cudu przez Chrzest Święty, którym przemienia tą duszę. Czyni ją duszą żyjącą, duszą, która może żyć życiem wiecznym. Więc oczywiście tu każdy obraz, który byśmy użyli, czy to będzie ten wzięty chociażby z przypowieści o synu marnotrawnym, który pokazuje, jak ojciec ściąga łachmany z swojego syna i każe przynieść nową szatę, każe przynieść pierścień na rękę, sandały na nogi, ażeby swojego marnotrawnego syna na nowo przywrócić do godności dziecka Bożego. To jest też obraz tego, co się dzieje z duszą w momencie, kiedy łaska uświęcająca zstępuje. To jest jak deszcz, który pada na pustyni. Ci, którzy mieli tą okazję widzieć, ja niestety na własne oczy nie miałem okazji widzieć tego cudu, ale rzekomo dokonuje się niesamowity cud, że piaszczysta pustynia w momencie, kiedy spadnie, co rzadko się zdarza, ale się zdarza, kiedy spadnie deszcz, natychmiast pokrywa się kwiatami. To jest coś wspaniałego, co staje się z naszą duszą. Więc Duch Święty niejako przenika naszą duszę, rozżarza ją, darzy ją życiem, przeozdabia ją, czyni ją po prostu arcydziełem. Tutaj należałoby przypomnieć, w dziełach świętej Teresy od Jezusa napisała pewne dzieło, które wprost traktuje o duszy jako mieszkaniu Boga. I to dzieło zaczyna się od pewnego porównania, jakiego używa święta Teresa, a mianowicie ona porównuje do takiego właśnie zamku, kryształu. I Bóg dał jej najpierw wizję, ponieważ nie wiedziała, jak się za tą książkę zabrać, żeby ją pisać. Ta książka jest o modlitwie generalnie, o życiu duchowym. I Bóg dał jej wizję, w której ukazał jej duszę ludzką w stanie łaski uświęcającej. Święta Teresa napisała, że gdyby nie była pouczona przez Pana Boga, że to jest stworzenie, oddałaby tej duszy boską cześć. Tak była wspaniała jasność, ponieważ mówi, że z tego wewnętrznego mieszkania, z tego siódmego mieszkania, w którym przebywa Bóg, promieniuje przez ten cały kryształ to światło, które rozświeca tą duszę boskim światłem. Czyli dusza w łasce uświęcającej jest właściwie przebóstwiona, jakby przeniknięta Bożym światłem, które z jej najgłębszego wnętrza wydobywa się. To jest właśnie działanie Ducha Świętego. Jak ten cud dokonuje się, jeśli chodzi o już konkret? Wiemy, że łaska uświęcająca nie może być nam dana, czy nie mamy żadnego prawa do tego, żeby otrzymać ten wspaniały dar. To nie jest tak, że nam się należy. Łaska jest łaską, czyli Bóg udziela łaski, czyli daje dar komu chce i w taki sposób, jaki chce. Więc i tutaj, jeżeli mamy do czynienia z łaską święcającą, to tym bardziej, ponieważ to jest dar szczególny, wyjątkowy, ponieważ czyni nas dziećmi Bożymi, czyli podnosi nas na wyższy poziom, uszlachetnia nas, powoduje, że przez ten dar stajemy się kimś wyjątkowym w porównaniu do tego, kto jest w grzechu śmiertelnym. A więc nikt nie może sam zasłużyć na łaskę uświęcającą i to Bóg musi niejako w nas pokonać tą przeszkodę, która jest w postaci grzechu pierworodnego, i to Bóg musi zniszczyć tą przeszkodę i czyni to za pomocą znaków widzialnych, jako że my jesteśmy ludźmi, którzy mamy tą część naszą zmysłową, za pomocą której kontaktujemy się z rzeczywistością, dlatego też Bóg chciał, ażeby to, co duchowe, to, co duchowego w nas się dzieje, również miało swoje odzwierciedlenie w znakach zewnętrznych, ażebyśmy mieli pojęcie, w jakim czasie, w jakim momencie właśnie ten Duch Święty dokonuje wspaniałego cudu.
Właśnie w tym czasie, kiedy ja tu głoszę tą katechezę w kaplicy przeoratowej, taki cud się dokonuje, ponieważ dziecko będzie właśnie za niedługo, za parę minut zostanie ochrzczone, czyli po główce tego dziecka popłynie woda święcona, kapłan wypowie sakramentalne słowo zostawione nam przez Pana Jezusa: ja Cię chrzczę w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I kiedy te zewnętrzne znaki obmycia tej duszy dokonują się na ciele tego dziecka, w tym momencie Duch Święty wstępuje do duszy i oczyszcza ją z grzechu pierworodnego, oczyści ją jakby ze wszystkiego, gdyby to była osoba, dajmy na to, dorosła, to oczywiście oczyszcza z każdego grzechu uczynkowego i nie tylko, że oczyszcza, ale od razu ją przyozdabia wszelkimi cnotami, które są jej potrzebne do tego, żeby Bogu się podobać. Przede wszystkim oczywiście cnotą wiary, nadziei i miłości, ponieważ to są nasze duchowe zmysły, za pomocą których możemy z Bogiem się kontaktować. I dlatego to jest takie istotne. I my tutaj w sakramencie chrztu mamy też taki obrzęd, który jakby do istoty oczywiście sakramentu nie należy, ale też coś nam pokazuje, mianowicie kapłan podaje zapaloną świecę dla nowo ochrzczonego i to jest właśnie ten znak jego duszy, że ta dusza, to jakby ta świeca symbolizuje, zostaje zapalona płomieniem Ducha Świętego. Duch Święty płonie w niej i oświeca ją i powoduje, że ta dusza jest rzeczywiście piękna, że jest niosąca Chrystusa. Natomiast prawda jest też taka, że Pan Bóg pomyślał o naszej słabości i tutaj oczywiście dał też i inny sakrament, ażebyśmy mogli odzyskać utraconą łaskę uświęcającą. Pewnie dla nikogo nie jest tajemnicą z tutaj obecnych, że tą łaskę niestety można utracić. Ona jest czymś stałym. To jest dar, który jest stały i ze strony Pana Boga tak jest. Pan Bóg jak nam to daje, to daje nam na stale. W momencie naszego chrztu, kiedy dał nam łaskę uświęcającą, to dał nam ją na zawsze. Nie powiedział, daję Ci na 3 lata i zobaczę, czy się sprawdzisz, czy tam na przykład, nie wiem, na lat 10, bo to dla niemowlaka na 3 lata to akurat jeszcze nie zdąży używać rozumu, ale daję mu na lat 10 i zobaczymy teraz po 10 latach, czy zasługujesz na tą łaskę, czy nie zasługujesz. Jak nie zasługujesz, to Ci ją zabiorę. Nie. Pan Bóg daje i mówi na całą wieczność. To jest mój dar dla Ciebie na całą wieczność i chroń go. I tak jak każdemu można dać jakikolwiek prezent, i oczywiście wtedy nie ma się wcale zamiaru, żeby za jakiś czas odebrać ten prezent, ale ten, kto otrzymuje prezent, ten prezent może zachować albo może go zgubić.
Z nami jest tak, że my bardzo łatwo lubimy gubić te duchowe dary. I z tego też tytułu łaska uświęcająca jest, mimo że jest najcenniejsza, nic cenniejszego w życiu nie dostaliśmy jak łaskę uświęcającą, mimo że ona jest tak cenna, to tak łatwo ją gubimy. A gubimy ją w zwykły sposób przez grzech śmiertelny. Jeden, jedyny grzech, tam gdzie jest materia ciężka, świadomie i dobrowolnie popełniony czyn przeciwko przykazaniu Bożemu albo kościelnemu i to już wystarcza, ażeby jeden grzech spowodował, że tą łaskę uświęcającą tracimy. I tu to jest tak, że jeżeli ją tracimy, to można byłoby rzeczywiście pogrążyć się w takim totalnym smutku. I w starożytności, kiedy praktyka pokutna jeszcze nie była tak bardzo sprecyzowana, jasna, w różnych miejscach różnie to wyglądało, dla niektórych chrześcijan realnie był to duży problem, ponieważ po chrzcie na przykład można było raz pokutować, a niektórzy bardziej rygoryści, powiedzmy, nie była to powszechna praktyka, ale się zdarzali tacy biskupi gdzieś tam lokalnie, którzy mówili, że po chrzcie nie można absolutnie już, jeżeli się utraciło łaskę uświęcającą, to już nie ma żadnej drogi, już tylko sobie siedzieć i czekać na piekło i nic poza tym nie pozostaje. Natomiast no, jednak Pan Bóg, kiedy odchodził od nas w czasie tuż przed swoim wniebowstąpieniem, przepraszam, w dniu zmartwychwstania, kiedy przyszedł do apostołów, tchnął na nich i powiedział: weźmijcie Ducha Świętego, którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Proszę zauważyć, że tutaj znowu się pojawia ten Duch Święty w kontekście odpuszczania grzechów. Czyli dał apostołom władzę Ducha Świętego, ażeby ożywiać w tym wypadku. We chrzcie Duch Święty jest tym, który tworzy życie, to Boże życie, a w sakramencie pokuty jest tym, który ożywia umarłego. I apostołowie dostają to zadanie, tą możliwość, wręcz obowiązek do tego, ażeby tą łaską szafować, dzielić się tą łaską ze wszystkimi, którzy mają to nieszczęście popełnić grzech śmiertelny i przez to tutaj Pana Boga obrazić. Drodzy wierni, to są dwa sposoby zwyczajne, w których otrzymujemy albo odzyskujemy łaskę, czyli łaskę uświęcającą, czyli chrzest i sakrament pokuty.
Jest jeszcze nadzwyczajny środek, kiedy, dajmy na to, z jakichś powodów jeszcze nie możemy z tych dwóch środków skorzystać, a mianowicie skrucha, żal z miłości do Pana Boga, czyli żal doskonały. Może tak się zdarzyć, jak na przykład jakiś katechumen przygotowuje się do chrztu, jeszcze nie jest ochrzczony, bardzo pragnie być ochrzczonym i dajmy na to, gdzieś ma jakiś, nie wiem, taki powiedzmy atak jakiejś choroby, na przykład zawał serca, nie ma kapłana, który, ani nikogo innego, kto by mógł go ochrzcić przed śmiercią, ale bardzo serdecznie z miłości do Pana Boga za wszystkie grzechy żałuje, to tenże katechumen dostaje w tym momencie też łaskę uświęcającą przez ten żal, przez tą skruchę doskonałą, którą mamy nie dlatego, że zasłużyliśmy na piekło, tylko dlatego, że Boga, naszego Ojca najmilszego, naszego Zbawiciela i Ducha Świętego, naszego Uświęciciela, żeśmy obrazili. Odpłaciliśmy się niewłaściwie i wtedy właśnie to jest ten środek. Stąd to jest bardzo istotne, że gdyby się nam zdarzyło popełnić grzech śmiertelny, żeby natychmiast po tym grzechu śmiertelnym starać się wzbudzić akt żalu doskonałego i już w ten sposób pojednać się z Panem Bogiem. Oczywiście nigdy nie mamy pewności, czy ten żal doskonały jest rzeczywiście doskonały, stąd nie zastępuje on spowiedzi. Grzechy należy i tak wyznać, obowiązek pozostaje, nawet gdybyśmy mieli 100-procentową pewność, że nasz żal był prawdziwie doskonały, to jeżeli przeżyjemy, to przy najbliższej okazji należy grzechy śmiertelne wyznać. Ale to już jakby tutaj poboczny temat. Chciałbym tylko jeszcze powiedzieć o tych skutkach. Zostało to jakby już wspomniane, ale chciałbym wypunktować te poszczególne skutki działania Ducha Świętego, który daje łaskę uświęcającą dla duszy. No pierwsza sprawa to jest tak, że zanim daje łaskę uświęcającą, to najpierw oczyszcza. To jest, nie, jak powiedzmy mamy brudne naczynia, to najpierw trzeba je pozmywać, ażeby tam znowu nałożyć jakieś nowe dania, bo popsujemy te nowe dania. Więc Duch Święty, kiedy przychodzi, to po prostu pierwsze to jest duże zmywanie, tak? Oczyszcza naszą duszę, porządkuje ją i dopiero wtedy, kiedy ona jest oczyszczona ze wszystkiego, dopiero wtedy daje łaskę uświęcającą. Oczywiście dla Ducha Świętego nie potrzeba dużo czasu. My, żeby pozmywać, trochę czasu potrzebujemy, natomiast Duch Święty czyni to w jednym momencie wszystko, ale my musimy rozróżnić te dwa działania. Jedno to jest oczyszczające, a drugie to oczywiście to jest Duch Święty łączy nas z Bogiem i czyni nas świątynią Bożą. I to jest prawda, że człowiek, który jest w stanie łaski uświęcającej, jest prawdziwie świątynią Bożą. Zawsze Bóg przebywa w jego duszy przez łaskę i udziela się tej duszy w sposób szczególny. Grzesznika oczywiście Bóg też podtrzymuje w istnieniu.
Ale proszę sobie wyobrazić, to można tak porównać, jak się pokłócą bliscy ludzie. To są tak zwane ciche dni. Może nawet jak to są, powiedzmy, krewni, na przykład mąż i żona, to nawet sobie jakoś tam usługują, ale się do siebie nie odzywają, tak? Te konieczne codzienne obowiązki się wykonuje na rzecz rodziny, ale tak jakby nie ma tutaj rzeczywiście tej zażyłości i tej czułości. Natomiast <clears throat> i dlatego też to Pan Bóg jakby te obowiązki wobec nas wykonuje, podtrzymuje nas w istnieniu, darzy nas siłą potrzebną do tego, żeby żyć, ale prawda jest taka, że no, jakby wiele z tego my więcej nie dostajemy oprócz tych darów naturalnych. Natomiast jak ktoś jest w stanie łaski uświęcającej, to wtedy dzieje się ten wspaniały cud, o którym mówił nam już Pan Jezus, że przyjdziemy do Niego i mieszkanie u Niego uczynimy. To jest niesamowita sprawa. Jak sobie pomyślimy, Kościół jest daleko, trzeba dojechać, ale za każdym razem, kiedy jesteśmy w stanie łaski uświęcającej, to tego Boga również znajdujemy w swojej duszy. Święty Augustyn wyraźnie mówi, On jest bliższy mi niż ja sam sobie. Wspomniałem też już o tym, że daje te cnoty i teologalne, i cnoty również, i cnoty moralne, które są potrzebne człowiekowi do tego, ażeby żyć po chrześcijańsku. To nie jest tak, że tylko no teraz cię tutaj zrobiłem dzieckiem Bożym, a teraz zobaczymy, co ty z tym wszystkim zrobisz. Duch Święty wyposaża nas do walki, w drogę, taka, żebyśmy mieli wszystkie potrzebne środki, które są nam konieczne do tego, żeby duszę swoją zbawić. Następnie daje również i pewną formę zadowolenia, może nie jest to konieczny dar, ale kiedy oczywiście niemowlę tego nie doświadcza, nie może tego doświadczyć, albo przynajmniej na pewno nie pamięta tego doświadczenia, bo też rozumu nie używa i pamięci jeszcze jakby też nie ma. Natomiast osoba dorosła, i to pewnie każdy z nas doświadczył przynajmniej przy sakramencie spowiedzi, jak wspaniałym jest darem właśnie otrzymanie łaski uświęcającej. Jak idziemy do spowiedzi przygnębieni, zasmuceni, a przystępujemy do spowiedzi, wyznajemy nasze grzechy, żałujemy za nie, kapłan wypowiada słowa rozgrzeszenia i jaki pokój, jaka radość, jakie zadowolenie spływa na naszą duszę. To jest również działanie Ducha Świętego. On też daje takie tutaj nam cudowną pomoc, zachętę również do tego, ażebyśmy ten dar łaski uświęcającej szczególnie cenili.
Oczywiście oprócz tego czyni nas dziećmi Bożymi i dziedzicami nieba. Czyli jakby uświęcając nas, podnosi nas do godności adoptowanych dzieci Bożych. Nie jesteśmy dziećmi z natury Pana Boga, bo z natury jest tylko jeden Syn, jest ten odwiecznie rodzony Logos, Synem Ojca, natomiast my jesteśmy adoptowani w Chrystusie. Przez Chrystusa jesteśmy niejako nabyci i mamy tutaj przez adopcję dostęp do tej godności, którą otrzymujemy na Chrzcie Świętym i którą odzyskujemy w sakramencie pokuty. <clears throat> I oczywiście jako dzieci, to i dziedzice. Każde dziecko ma prawo do dziedzictwa. I my, jako dzieci Boże, mamy prawo do dziedzictwa. Jakimże to jest dziedzictwem, do którego mamy prawo? Sam Ojciec Niebieski. On jest najwyższym naszym skarbem i On chce nam się udzielić, kiedy tylko skończymy nasz ziemski tutaj bieg życia, to osiągniemy ten skarb, jakim jest sam Pan Bóg. Będziemy mogli się w tym skarbie zanurzyć i na wieki już go posiadać, nigdy go nie tracąc. To jest oczywiście ta różnica, że to my musimy umrzeć, nie Ojciec, ażeby to dziedzictwo, ten spadek otrzymać, ale spadek jest nieporównywalnie większy, niż można sobie to wyobrazić, ponieważ tym spadkiem jest sam Bóg, udział w boskiej naturze. Do tego mamy prawo przez łaskę uświęcającą. Czyli to jest po prostu bilet do nieba, którego nie wolno stracić. I oczywiście, jeżeli ktoś jest w stanie łaski uświęcającej, to już zupełnie na koniec, to ten człowiek może zdobywać zasługi. Zasługi, które jakby będą wynagrodzone w niebie. Jeżeli człowiek, ja już to wspomniałem też o tym, jeżeli człowiek jest w grzechu śmiertelnym, może uczynić nawet najwspanialsze dobro, najpiękniejsze cuda, może na jakieś dzieła miłosierdzia, nie wiadomo jakie, wyłożyć po prostu grube miliony naprawdę na szlachetne cele, to nagrodę, jaką dostanie, będzie tylko tu i wyłącznie na ziemi. Tutaj Pan Bóg go nagrodzi, na pewno w jakiś sposób za to dobro, ponieważ Bóg jest sędzią sprawiedliwym i każdemu, kto czyni jakiekolwiek dobro, nagrodę daje, ale nagrodę może dać tylko i wyłącznie doczesną, nie może dać nagrody wiecznej. Dlatego, kto jest w grzechu śmiertelnym, bo jest nieprzyjacielem Boga, bo jest wrogiem Boga, bo grzech nie może wejść do nieba. Więc z perspektywy Bożej te czyny są stracone, tak? Natomiast jeżeli ktoś czyni jakiekolwiek nawet małe dobro, jakiekolwiek dobro, które naprawdę jest drobiazgiem, tak? Podniesie, dajmy na to, w domu, widzi, że jakiś tam śmieć leży gdzieś tam, jakiś papierek czy cokolwiek i podniesie to i po prostu z miłości do Pana Boga, z miłości do swoich bliskich i wrzuci do kosza, zupełny drobiazg.
Czy odniesie brudne talerze i pozmywa, czy ja wiem, tam posprząta cokolwiek, ogarnie jakieś, powiedzmy, rzeczy, które są do ogarnięcia w domu. Niby małe nic, ale jak jest w stanie łaski uświęcającej, to te czyny nabierają wartości, która jest niewspółmierna z tymi nawet największymi czynami, które czynimy bez łaski uświęcającej tutaj na ziemi. Ten mały, podniesiony papierek będzie miał wartość bryliantów. Za ten mały gest Pan Bóg nam będzie wynagradzał ogromnymi łaskami w niebie. I to jest uczynek zasługujący, bo uczyniony w stanie przyjaźni z Panem Bogiem, pod natchnieniem Ducha Świętego, i wtedy Bóg nawet takie małe dobro hojnie wynagradza.